Witam ponownie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj, no tak to dawno nie nagrywałem. I dzisiaj um, będziemy taki trochę świąteczny. Um, będziemy robić unboxing y, piernik Bombi. Um, zobaczymy, czy będzie dobry. To tak wyjątkowo jedzenie. Tak, nie wiem, jestem głodny i stwierdziłem, że czemu nie. O, o tak, mój ulubiony fragment otwierania jedną ręką. Dobra. Jest otwarte. No i teraz otwieramy. Trochę pogniecione, ale to nie szkodzi. I aha, mamy piernik. Trochę pognieciony. Ym, kurczę. Ym. Wygląda tak. Znaczy, no, trochę pognieciony, jak już mówiłem. I ma, to jest chyba czekolada. No dobra, spróbuję. Hmm. Mm. Dobra. No to chyba tyle. Dziękuję, do widzenia. I do zobaczenia później.